Witam z tej strony Zrzut naszą pasją. Mam już trzeciego zrzuta. Kolejny na polu. Musimy z takiego młodnika tam. <clears throat> Wejdę na tory i obejrzę to pole. I gdzieś dosłownie przede mną, to jest raczej mały zrzut. Widziałem tylko widlicę, widlica nie była jakaś o, potężna. Dokładnie tu. Że byki tu były w nocy. Usmak. Świeżutki. Zaraz zobaczymy dalej, obejrzymy to pole, może albo się znajdzie do pary, albo kolejną zrzut, kolejną tykę. Dobra, nasz gór.